Telewizji trwam! Nie odbiorą nam! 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 Telewizji trwam! Nie odbiorą nam!
Kiedyś komu, dzisiaj Rada Narodowa, to jest Rada! Kiedyś komu, dzisiaj Rada Narodowa, to jest Rada! Bolszewicka polityka, prześladować katolika! Bolszewicka polityka, prześladować katolika!
Bolszewicka polityka, prześladować katolika!
Bolszewicka polityka, prześladować katolika!
Bolszewicka polityka, prześladować
Chodźcie z nami, tu jest Polska! Chodźcie z nami, tu jest Polska! Chodźcie z nami, tu jest Polska! Chodźcie z nami!
Chodźcie z nami, tu jest Polska! Chodźcie z nami, tu jest Polska! Chodźcie z nami, tu jest Polska! Chodźcie z nami!
Tuskiem! Hop! Kto nie skacze, ten za Tuskiem! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za Tuskiem! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za Tuskiem! Hop, hop, hop!
Kto nie skacze, ten za Tuskiem. Hop! Jak dojdziemy, to wtedy to robimy. Tak, oczywiście, tak. Wolność słowa!
Dziś Bruksela wolność słowa nam odbiera!
Dziś Bruksela wolność słowa nam odbiera! Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, wolność słowa nam odbiera!
Dla Polaków wolność słowa nas się nie da zakneblować! Dla Polaków wolność słowa nas się nie da zakneblować! Kiedyś komu, dzisiaj Rada Narodowa to jest Rada!
Kiedyś komu, dzisiaj Rada Narodowa to jest Rada!
Wczoraj komuch, dzisiaj Rada Narodowa to jest Rada! Wczoraj komuch, dzisiaj Rada Narodowa to jest Rada!
Telewizji Trwam nie odbiorą nam! Telewizji Trwam nie odbiorą nam! Telewizji Trwam nie odbiorą nam! Telewizji Trwam
nie odbiorą nam!
Telewizji Trwam nie odbiorą nam!
Media bez cenzury! Media bez cenzury!
Nie oddamy! Nie oddamy!
Wolne media precz z cenzurą! Wolne media precz z cenzurą! Wolne media precz z cenzurą!
Wolne media! Precz z cenzurą!
Nie oddamy wam telewizji Trwam! Nie oddamy wam telewizji Trwam!
Niż Tuska frajerem! Lepiej być moherem niż Tuska frajerem! Lepiej być moherem niż Tuska frajerem!
Moherem niż Tuska frajerem! Wolę być moherem niż Tuska
Polakami! Chodźcie z nami! Polakami! Chodźcie z nami! Polakami! Chodźcie z nami! Polakami!
Chodźcie z nami! Polakami!
Gdzie ten film będzie można zobaczyć?
Pomnik Smoleńsk kropka p l w w w kropka pomnik smoleńsk kropka p l. Polecam portal.
w w w kropka pomnik smoleńsk kropka p l.
Tak jest.
Tuska frajerem. Niech pani z nami.
Cały czas
Tuska frajerem. Wolę być moherem.
Pomnik Smoleńsk pozdrawia intuicję.
Katolickie! Wolne media! Katolickie! Wolne media! Katolickie! Wolne media! Katolickie! Wolne media! Katolickie!
Ewo, mam pytanie. Przed chwilą e, przeczytałaś głośno e, akt wypowiedzenia dla pana Dworaka. Możesz to uzasadnić? Dlaczego?
No po pierwsze,
Czuję, czujesz, że mamy takie prawo, żeby złożyć mu wymówienie?
no oczywiście, że mamy takie prawo. Ten człowiek się całkowicie skompromitował i e, my, my, jeśli milion czterysta osób podpisuje się pod e, apelem, czyli jeśli milionowi czterystu tysięcy osób zależy na tym, żeby telewizja Trwam była na multipleksie cyfrowym, a Dworak e, bezczelnie tak naprawdę, prowokacyjnie przyznaje koncesję telewizjom, które mają może po kilka, nawet nie kilku widzów, tylko zero widzów, bo jeszcze w ogóle nie nadają, no to jest, no to co to jest? To jest po prostu, ja mogę powiedzieć tylko, że to jest kompromitacja. No ja wiem, że ten człowiek ma inne poczucie e, jakiejś godności czy szacunku, więc e, amatorszczyzna, nie wiem, prowokacja, e, jakaś dywersja, dywersja. Ten człowiek, ten człowiek robi dywersję, zamiast realizować misję publiczną i pełnić rzetelnie swoją funkcję, jest symbolem jakichś najgorszych standardów komunistycznych.
Komunistycznych. A powiedz mi, przygotowałaś taczkę już dla Dworaka? Tak?
Następnym razem przyjdziemy pod Krajową Radę Radiofonii i Telewizji w trakcie jej urzędowania i wywieziemy pana Jana Dworaka na taczce.
My, Pomnik Smoleńsk, będziemy to rejestrować w takim razie. Do zobaczenia przy taczce.
Zapraszam. Do zobaczenia. Do zobaczenia panu Dworakowi na taczce.
Boi się tylko i wyłącznie ludzi.
Tak jest.
Boi się manifestacji. Szanowni Państwo, naprawdę serdecznie dziękuję za to, żeście tak licznie w tysiącach tutaj przyszli. Serdecznie dziękuję organizatorom, Gazecie Polskiej, Solidarnym dwa tysiące dziesięć. Jest to wyraźne wspomożenie naszych działań w Sejmie. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości, posłowie Solidarnej Polski walczą o to, aby ta haniebna decyzja została cofnięta. Ale równocześnie chcę Państwu powiedzieć, żeby nie ten ośrodek toruński, żeby nie telewizja Trwam, żeby nie Radio Maryja Nasz Dziennik, żeby nie Gazeta Polska, to nie udałoby nam się zebrać mili-, ponad milion podpisów w obronie polskich lasów. I ta władza boi się tego. Ta władza boi się tego, aby mówić prawdę, aby organizować społeczeństwo. I dlatego odmówiła tej koncesji na telewizję cyfrową w Układzie Polskiej.
Jarosław! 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 Jarosław!
Jarosław! Jarosław! Jarosław! Jarosław! Proszę, tutaj mamy
I jedno mieli serce, dzielmy się chlebem, dzielmy się niebem.
Niech się odmieni, niech się odmieni oblicze ziemi tej ziemi.
Brawo! Brawo!
Jeszcze tylko jedno zdanie tutaj kolega dopowie, yy, informacyjne.
Ja przypomnę, pierwszego marca wywieźmy wszyscy biało-czerwone flagi. Biało-czerwone flagi. dwudziestego dziewiątego lutego o godzinie osiemnastej w Hybrydach Młodzieżowy Klub Gazety Polskiej organizuje spotkanie pod tytułem Patriotyzm wczoraj i dziś, czyli rozmowa pokoleniowa z żołnierzami Armii Krajowej. Zapraszamy wszystkich młodych ludzi do przyjścia na to spotkanie.